Marku, przede wszystkim na początek gratulujemy Ci bardzo udanego występu w kadrze. Czy mógłbyś pokrótce skomentować, jak grało Ci się w kadrze, jakie masz odczucia, jak skomentujesz swoją grę, jak skomentujesz grę drużyny?
Dziękuję bardzo. Wiadomo, no, szansa na debiut i zagranie na tak dużej imprezie, jaką są Mistrzostwa Świata, to bardzo duże wydarzenie i chyba dla każdego sportowca to spełnienie marzeń. Grało się ciężko, ale był to zupełnie nowy zastrzyk pozytywnych oczywiście emocji. Turniej, wiadomo, jako reprezentacja nie poszedł do końca po naszej myśli. Ja jestem ze swojego występu poniekąd zadowolony, chociaż wiadomo, mogłoby być zawsze, zawsze lepiej.
Jeszcze raz bardzo gratulujemy i przekazujemy Ci również od kibiców serdeczne gratulacje. No tutaj zarówno klub, jak i kibice są bardzo dumni z Ciebie i z Twojego występu w tych mistrzostwach.
Dziękuję bardzo za gratulacje. Widziałem na mediach społecznościowych, że kibice właśnie z Puław aktywnie wspierali mnie podczas mojego występu w reprezentacji.
Powiedz mi, czy przygotowujesz się na mecz z Płockiem najbliższy, czy zagrasz w tym meczu?
W meczu na pewno zagram. Po krótkiej przerwie wchodzę na nowo na odpowiednie obciążenia, żeby gdzieś tam się zaadaptować. Jeszcze w ostatnim meczu pucharowym z trenerem byłem dogadany, że jeszcze na spokojnie wchodzę. No bo poniekąd odczuwam skutki jeszcze po Mistrzostwach Świata i potrzebuję trochę czasu, żeby wejść na swój rytm.
Życzymy Ci w takim razie, żebyś szybko wszedł na ten swój rytm i sprawdził się w kolejnych meczach ligowych. No i oczywiście w najbliższym meczu powodzenia i jak najwięcej zdobytych bramek.
Dziękuję bardzo.